Mural wykonany przez Mariana Folgę powstał na ścianie jednego z pomieszczeń, a dokładnie w sali szkoleniowej Stacji Ratownictwa Górniczego Z G Sobieski. Mural jest już gotowy i prezentuje się pięknie.
Chciałem wesprzeć Stację Ratownictwa Górniczego w Jaworznie. No i stwierdziłem, że też spróbuję swoich sił w muralu, w aerografie, no i takie coś właśnie powstało. Wcześniej był projekt, proje-, za zrobienie projektu zajęło mi około szesnastu godzin. No i potem postanowiłem to przenieść na, na wszystko na ścianę.
Mural jest naprawdę piękny, nawiązuje de, de facto do naszej pracy ratowników, której tak naprawdę jest niesienie pomocy. I tam jest przedstawione między innymi właśnie ratowniku, ratownicy, cały zastęp, piątka ratowników podczas transportu na noszach rannego, a przede wszystkim co nimi przewodzi zawsze jest Święta Barbara, tak żeby miała ich w swojej opiece.
Mural to początek modernizacji, która szykuje się na Stacji Ratownictwa Górniczego.
Między innymi chcemy tutaj tak zrobić modernizację, między innymi tam w rogu stanie Święta Barbara, zapalimy wieczną lampkę z czerwonym światełkiem, tak żeby widać było, że na stacji zawsze ktoś przebywa i zawsze ktoś tutaj się opiekuje i pełni dyżur na tej kopalni.
Jak wiemy, codzienna praca górników wiąże się z licznymi zagrożeniami. Nad bezpieczeństwem osób pracujących pod ziemią czuwa specjalistyczny dział ratownictwa górniczego. Ratownik górniczy zajmuje się udzielaniem pomocy górnikom oraz kopalni, które zagrożone są różnymi zdarzeniami. Zapytaliśmy pana Piotra Nowaka, kierownika Stacji Ratownictwa Górniczego, by opowiedział nam trochę o tym miejscu i pracy, trudnej pracy, którą wykonują ratownicy.
Nasza praca polega przede wszystkim na zabezpieczeniu ruchu zakładu górniczego pod względem bezpieczeństwa. Zabezpieczamy sto dwadzieścia ponad kilometrów wyrobisk, zarówno wentylacyjnie, pożarowo, jak i pod względem każdym innym zagrożenia. Zakład górniczy tutaj obecnie liczy około stu dwudziestu, około stu dwudziestu pięciu członków drużyny ratowniczej mamy, którzy przez trzysta sześćdziesiąt dni w roku praktycznie w każdej godzinie są gotowi, zwarci i gotowi do, do pełnienia służby, do niesienia pomocy ratowniko-, rat-, ratownikom, ludziom, przede wszystkim pracownikom na dole.
Ratownicy każdego dnia z pełnym zaangażowaniem pełnią swoją służbę. Zawód ratownika górniczego jednak nie jest dla każdego. Osoba chcąca pełnić taką funkcję powinna charakteryzować się opanowaniem, umiejętnością podejmowania szybkich, racjonalnych decyzji, a także odwagą. Ćwiczenia, które wykonują w specjalnie przystosowanych do tego pomieszczeniach ratownicy, są również niezbędne w ich pracy.
Znajdujemy się na stacji ratowniczej, gdzie pełniony jest dyżur ratowników. Praktycznie ratownicy przebywają cały czas na dole, a to miejsce jest miejscem, w którym odbywają się między innymi ćwiczenia ratownicze. Są pomieszczenia, w których są przeprowadzane takie ćwiczenia powierzchniowe. Każdy ratownik jest obligowany do przepro-, do przejścia sześciu takich ćwiczeń w ciągu roku. Dwie, dwoje ćwiczeń są między innymi na stacji ratowniczej. I na stacji ratowniczej mamy taką komorę ćwiczebną, w której ratownicy mają Zaimitowane takie warunki dołowe, w których używane są aparaty, jest pełne zadymienie, w których praktycznie podczas tego zadymienia są spięci linką, transportują rannego, no i mają stworzone takie typowe warunki dołowe.
A jaki sprzęt niesie ze sobą ratownik podczas swojej pracy? Zapytaliśmy pana Artura Ślusarczyka, mechanika kopalnianej Stacji Ratownictwa Górniczego.
Rodzaj akcji, którą przyjdzie nam, z którą przyjdzie nam się zmierzyć, determinuje rodzaj sprzętu, który musimy użyć. Mamy aparaty bojowe, tutaj na przykładzie aparatów W siedemdziesiąt, konstrukcja niezawodna, sprawdzona w wielu dziesiątkach akcji różnych, pożarowych głównie, ratunkowych. Tak? Mamy tam w oddali sprzęt y, o dużo lepszym komforcie oddychania, sprzęt ze sprężonym powietrzem, butle y, z tworzywa specjalnego, odpowiednio lekkie, choć i tak przychodzi nam każdego dnia dźwigać dziesiątki kilogramów, średnio to jest dwadzieścia kilka kilogramów w każdy rejon przewidzianych prac wentylacyjnych. Warto wspomnieć, że dyżurujące zastępy ratownicze pod ziemią wykonują pracę nie tylko tą codzienną związaną z działaniami wentylacyjnymi czy działaniami przeciwpożarowymi, ale przede wszystkim utrzymują stałą gotowość niesienia pomocy każdemu zatrudnionemu górnikowi pod ziemią.
Ratownicy służą pomocą nie tylko pod ziemią, ale i na powierzchni. Chętnie angażują się w różne akcje społeczne. Przykładem może być krwiodawstwo. Oddają krew, by pomóc innym.
Duży nacisk kładziemy na to, żeby nie zapominać o etosie ratownictwa. Etos jest służba. Służymy nie tylko tutaj nam, górnikom podziemnym zakładzie górniczym, ale także na zewnątrz. Ratownicy, członkowie drużyny ratowniczej angażują się w różne akcje społeczne. Przykład taki, który nas dotyczy w zasadzie każdego tygodnia, to jest krwiodawstwo. W czasie pandemii członkowie drużyny ratowniczej czynnie uczestniczyli, brali udział w oddawaniu tej krwi, dziesiątki litrów krwi.